Nic ci się nie uda, do czego się nie nadajesz. Nic ci się nie uda, do niczego. Bohaterką tego odcinka, i to bohaterką w pełnym tego słowa znaczeniu, będzie pani Teresa, kobieta wrażliwa na potrzeby innych i piękna jak dama z obrazu. Niech was to jednak nie zmyli. Jej życie nie było i nadal nie jest usłane różami, o czym za chwilę sami się przekonacie. Pani Tereso, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Witam.
Zapraszam tutaj. Pani Tereso, czym się pani zajmuje w tej chwili?
Ja w tej chwili jestem na wcześniejszej emeryturze z tytułu właśnie dziecka niepełnosprawnego. Dodatkowo jeszcze podjęłam pracę i opiekuję się starszą panią. Jeszcze jeżdżę do państwa i prowadzę dom. Tam jeszcze kilka rzeczy jednocześnie właśnie wykonuję.
Czyli tak naprawdę robi pani kilka rzeczy jednocześnie.
No jest troszkę taka praca wyczerpująca, no ale
Dużo jest tego wszystkiego.
tak, ale jakoś staram się to jakoś pogodzić. No, związane to też jest z tą sytuacją, że mam tą emeryturę dosyć niską i teraz się sytuacja troszeczkę zmieniła, moja życiowa, bo mieszkam z mężem, ale jesteśmy już, minęło prawie już 8 lat, jak jesteśmy już po rozwodzie, no i jakoś tak
Te relacje między wami wiem, że nie są ani miłe, ani przyjemne.
raczej nie.
Wspominała pani o emeryturze, którą pani ma z racji niepełnosprawnego dziecka. Mówimy tutaj o Tomku, o pani synu, który zmarł 11 lat temu.
Była taka sytuacja, że choroba, urodził się jako zdrowe dziecko, wiadomo, badania genetycznego nie wykonywaliśmy, bo nie czułam takiej potrzeby. Słyszałam o chorobie zaniku mięśni, ale nie sądziłam, że tak będzie, że dotknie mnie, że mój syn zachoruje na tą chorobę.
Że ona dotknie właśnie was. Pani Tereso, kiedy lekarze zdiagnozowali Tomka? Kiedy wiedzieliście, że to jest właśnie ta choroba?
Od tego momentu, kiedy trafiliśmy do poradni neuromięśniowej na Banacha, bo tak to nikt z lekarzy nie był w stanie określić Na co ten syn jest chory. Tam też założyliśmy takie Towarzystwo Zwalczania Chorób Mięśni. To byli rodzice i lekarze. Później zaczęliśmy organizować turnusy rehabilitacyjne, bo to z całej Polski przyjeżdżały dzieci do tej poradni i rodzice się dowiadywali, że jest dziecko chore, jest na postępujący zanik mięśni i na tym się kończyło. Więc nasze towarzystwo zaczęło, po prostu drukowaliśmy ulotki na temat tej choroby i robiliśmy dyżury, rodzice robili dyżury właśnie w przychodni i po prostu jak rodzic wyszedł z dzieckiem z gabinetu, to po prostu mógł dowiedzieć się, co jest dalej ma robić.
Pani Tereso, przez wiele lat zajmowała się Pani innymi osobami. Przez wiele lat próbowała Pani być wsparciem i nadal Pani jest wsparciem dla wielu osób. Dlatego my dzisiaj w tym programie spróbujemy trochę wesprzeć Panią, pomóc Pani odkryć swoje mocne strony, chociaż niektóre widzimy jak na dłoni, bo jest Pani bardzo empatyczną, ciepłą, bardzo życzliwą osobą. Dlatego mamy dwa zadania dla Pani. Teraz zaprosimy Panią do zrobienia testu, który właśnie pomoże odkryć może jeszcze jakieś takie zaskakujące rzeczy na Pani temat, które będzie Pani mogła wykorzystać, żeby jakoś trochę lepiej poukładać te sprawy w swoim życiu. A potem zaproszę Panią na spotkanie z Zuzanną Górską, która jest psychologiem i coachem. I wtedy już zostawiamy Panie same. Mam nadzieję, że to spotkanie z Zuzanną też pomoże Pani pewne rzeczy w życiu poustawiać. Pani Tereso, jak tam z testem? Uporała się Pani?
Tak właśnie już skończyłam test.
Świetnie, no to co? Czas na krok numer 2. Zaprosimy tutaj Zuzannę. Panie się poznacie. Zuzanno, zapraszamy Cię do nas.
Dzień dobry, Teresa Spychała.
Zuzanna Górska, zapraszam na sesję.
Widzenia.
I do zobaczenia niedługo.
Pani Tereso, bardzo dziękuję za sesję.
Ja też dziękuję serdecznie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Drogie Panie, widzę, że Wy już jesteście po spotkaniu.
Tak.
Pani Tereso, to my się też widzimy jutro. Do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia, dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Zuzanna, i czas teraz na nasze sprawne ploteczki na temat coachingu. Przy poprzednim naszym spotkaniu opowiadałaś mi o jednym z zadań, które można wykonywać w czasie sesji coachingowej.
I złapałam się na tym, że właściwie powinnyśmy zacząć od czegoś innego i dzisiaj chcę nadrobić te zaległości. Czym w ogóle jest coaching?
Coaching to sposób pracy z drugą osobą, aby pomóc jej dojść do celu, który sobie wyznaczyła, bez mówienia jej, jak ma to zrobić.
Czyli ona sama musi znaleźć metody, środki, sposoby dojścia do tego celu?
Tak, musi znaleźć sama rozwiązania. W czasie coachingu proponujemy różne zadania do rozwiązania, zadajemy pytania, ale nigdy nie mówimy, co ktoś konkretnie ma zrobić, ponieważ to jest twój cel i ty do niego dążysz.
No i potem satysfakcja też twoja.
Tak, jeżeli sama wyznaczysz zadania, sama wyznaczysz sobie poszczególne etapy realizacji, to też bierzesz za nie odpowiedzialność i to jest właśnie twoje.
W jakich sytuacjach życiowych coaching może być nam pomocny?
Na coaching zapisujemy się wtedy, gdy na przykład chcemy zmienić pracę, bądź mamy niesatysfakcjonujące nas relacje i chcemy nad nimi popracować. Wyznaczamy sobie nowy cel i potrzebujemy wsparcia w jego realizacji. Rozwijamy nowy biznes i tutaj też potrzebujemy na przykład pomocy w zbudowaniu modelu biznesowego. Kogoś, kto nam pomoże zobiektywizować, spojrzeć z innej perspektywy na dane zagadnienia.
Czym w takim razie coaching różni się od psychoterapii?
Częściej w psychoterapii rozwiązujemy problemy natury rodzinnej, z przeszłości. Coaching jest nastawiony na realizację celów przyszłości.
Dlaczego ty się zdecydowałaś, żeby się zająć coachingiem? Bo jesteś też z wykształcenia psychologiem, czyli śmiało mogłabyś na przykład ciągnąć tylko psychoterapię, a jednak zajmujesz się też coachingiem. Co cię w tym kręci? Mówiąc po młodzieżowemu.
A w coachingu bardzo fajne jest to, jak widzimy, jak ludzie rozwijają swoje skrzydła, jak rozwijają skrzydła możliwości i realizują swoje pasje, gdy pokonują trudności, wyrywają się ze schematów myślowych, które ich blokują i zaczynają żyć lepiej, że zaczynają żyć szczęśliwiej.
Czyli to naprawdę działa?
Naprawdę działa.
Podsumujmy. Coaching to wspomaganie ludzi w zdobywaniu tego, czego pragną. Ale uwaga! Twój coach nie powie ci, co masz robić, ani nie wyręczy cię w działaniu. Rozwiązań przy wsparciu coacha szukasz sam. Coaching może być pomocny między innymi wtedy, kiedy chcesz lepiej poznać siebie czy swoje możliwości, szukasz inspirujących rozwiązań albo jesteś u progu zmian. Pani Tereso, mam nadzieję, że po wczorajszym dniu spała Pani spokojnie i dobrze.
Tak, tak. Bardzo miło spędziłam ten czas. Byłam w ogóle pod wrażeniem.
A co najbardziej Pani zapamiętała z wczorajszego spotkania z Zuzanną, z coachem?
No właściwie miałam była taka chwila refleksji, bo mogłam po prostu się zastanowić o moje Takie no, najlepsze te cechy takie, które na swoimi mocnymi, takie moje mocne strony i jakoś mnie to motywowało do tego, że się zastanawiałam właśnie, co ja bym mogła dalej w swoim życiu zmienić, nie tylko rozmyślając o tym, co było, tylko teraz po prostu jakoś pomyśleć o sobie w ten sposób, żebym nie musiała być jakąś niezależną, jakąś osobą, która potrzebuje opieki, taka biedna, nieszczęśliwa, tylko żebym mogła jakoś też jeszcze mimo swojego wieku pomóc jeszcze córkom, wnukom, żeby to moje życie było takie wartościowe, żeby po prostu po moim, jak odejdę, że przynajmniej, żeby wnuczkowie, bo mam dwóch, po prostu byli dumni, że mieli taką babcię.
Czyli nad swoimi mocnymi stronami. Mhm. Pani Tereso, żeby być super babcią, to trzeba się też zająć sobą i Pani o tym mówiła, że to jest bardzo ważne.
No więc tak, więc dlatego, tak.
Dlatego teraz ja Panią zabieram na spotkanie z Panią Martyną z Fundacji Mam Marzenie. Może akurat Pani Martyna jakąś Panią zainspiruje i znajdzie Pani jakąś swoją nową pasję albo swoje nowe hobby. Idziemy?
Tak, jestem właśnie zainteresowana tą propozycją, bo może rzeczywiście będę lepiej wiedziała, jak dalej właśnie. Chciałabym się właśnie zapytać Pani, na jakich zasadach działa właśnie ta fundacja Mam Marzenie, bo chciałabym właśnie podjąć pracę właśnie w takiej fundacji, czy po prostu co ja bym musiała
Zrobić, tak?
zrobić, żebym mogła po prostu być przyjęta do takiej fundacji.
<laughs> Wie pani co? Znaczy fundacja, jest to Fundacja Ogólnopolska. Działamy w 16 oddziałach. W oddziale warszawskim jest nas około 50 wolontariuszy w sumie. I nie ma żadnych ograniczeń, żeby tym wolontariuszem być. To, co trzeba zrobić, żeby nim zostać, to przejść takie około dwugodzinne szkolenie, na którym mówię o tym, jakby czym fundacja się zajmuje, jakie dzieci bierzemy pod opiekę, jak z tymi dziećmi pracować, bo wiadomo, że są to dzieci chore, więc jakby ja wolontariuszy też muszę do tego przygotować. Jak również na tym opowiadam o tym, na czym polega praca wolontariusza. Po tym szkoleniu można spokojnie zacząć uczestniczyć w naszych spotkaniach. Na tych spotkaniach omawiamy, co się dzieje z każdym marzycielem, który już jest w fundacji, ale również pojawiają się nowe dzieci, tak, które trzeba komuś rozdać, że tak powiem, i którymi ktoś się musi zająć. I do takich dzieci zazwyczaj jest tak, że przypisujemy jednego oficjalnego wolontariusza, czyli osobę, która już jakiś czas pracuje w fundacji, ma doświadczenie.
i ma podpisaną z nami umowę. I drugą osobę, czyli kandydata. Do każdego dziecka jest ta dwójka wolontariuszy, która idzie, poznaje dziecko, stara się poznać jego marzenie. Czasami jest to na pierwszym spotkaniu, czasami na piątym spotkaniu. A jak poznamy marzenie, to robimy wszystko, żeby je spełnić. Szukamy sponsorów, jeżeli jest to marzenie, na które potrzebujemy jakiś budżet. Szukamy właśnie a to kontaktów do gwiazd, żeby się z nimi spotkać. A to na przykład, nie wiem, kiedyś żeśmy się kontaktowali z jednostką wojskową, bo chłopaczek chciał przejechać czołgiem. Więc jakby jest tyle marzeń, że jakby sposobów ich spełniania też jest tysiące.
Jeżeli ja bym chciała w tej fundacji, no to muszę się tak, pani wie, już muszę się zgłosić do
25 listopada jest szkolenie.
szkolenie, tak?
Zapraszam.
Jestem zainteresowana i bardzo bym chciała, to właśnie chciałabym bardzo podziękować pani, że dowiedziałam się, jak taka fundacja Mam Marzenia działa i wiadomo, że to jest sztab ludzi i każda osoba jest po prostu, która by tylko chciała, miałaby jakieś właśnie, mogłaby te marzenia, pomóc marzenia spełniać tych chorych dzieci, to by była bardzo fajna sprawa.
<laughs> Potrzebna. Ja Pani też bardzo dziękuję i mam nadzieję, że Pani do nas dołączy, bo naprawdę każda osoba się liczy i każda chęć się liczy i pomoc, i chęć do pracy, i dobra energia, która się też zwraca.
Dziękuję. Także.
Pani Tereso, jak spotkanie z panią Martyną?
Oj, a dziękuję. Bardzo, bardzo sympatyczne spotkanie i po prostu mam dostać po prostu zgłosić się, umówić się tam właśnie, zgłosić do tej fundacji i po prostu chciałabym właśnie pomóc w spełnieniu marzeń tych właśnie dzieci, które tam są.
Umówiłyście się. Super. Mhm. To już jest koniec naszej przygody w tym programie. Bardzo się cieszę.
Także bardzo, bardzo dziękuję i bardzo było mi miło, że mogłam jakoś zmienić swoje zainteresowania i żeby czuć się potrzebną.
Mhm.
Nie można myśleć tylko o sobie i że się jest nieszczęśliwym, tylko po prostu trzeba jakoś starać się okazywać, łapać szczęście, gdzie się da i po prostu, żeby to życie było radosne, nie tylko...
Łapać szczęście, gdzie się da. Pani Tereso, ja Pani bardzo życzę tego, żeby Pani dalsze dni, miesiące, tygodnie i lata, bo wspominała Pani, że to też dla Pani ważne, żeby te przyszłe lata też były pełne takiej pogody ducha. Jako życzenie wręczam Pani ten bukiet z balonów kolorowych, pstrokatych. Bardzo Pani życzę tego, żeby te następne dni były właśnie takie, właśnie w takich kolorach. Wszystkiego dobrego, Pani Tereso.
Dziękuję, dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.